Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Boże, Ty przez jasne światło dzień stworzyłeś pełen blasku. Teraz więc, gdy noc się zbliża, racz wysłuchać nasze prośby. Wieczór już przynagla słońce, by na zachód się skłoniło i posłuszne prawom czasu zostawiło świat w ciemności. Ty zaś, Panie Wszechmogący, przyjmij modły sług zmęczonych przez codzienny ciężar pracy i zachowaj ich od mroku. Spraw, by umysł nie podlegał bezwładowi ciemnej nocy. Otocz nas ożywczą łaską, daj oglądać Twoje światło. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i z Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Ustanowiłem Cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu.
Aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa.
Niech góry przyniosą pokój ludowi, a wzgórza sprawiedliwość.
Otoczy opieką ubogich z ludu i będzie ratował dzieci biedaków i zmiażdży ciemiężycieli.
Będzie żył długo jak słońce jak księżyc z pokolenia na pokolenie.
Będzie jak deszcz spadający na trawę, jak rzęsista ulewa, co nawadnia ziemię.
Za dni jego sprawiedliwość zakwitnie i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie.
Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi.
Wrogowie będą bić przed nim pokłony, a przeciwnicy pył będą lizali.
Królowie Tarszisz i wysp przyniosą dary. Królowie Szeby i Saby złożą daninę.
I oddadzą mu pokłon wszyscy królowie. Wszystkie narody będą mu służyły.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ustanowiłem Cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Pan zmiłuje się nad biednymi, wybawi ich od krzywdy i przemocy. Wyzwoli bowiem biedaka, który go wzywa, i ubogiego, który nie ma opieki.
Zmiłuje się nad biednym i ubogim, nędzarza ocali od śmierci.
Wybawi ich od krzywdy i przemocy, gdyż krew ich cenna jest w jego oczach.
Będzie żył i przyniosą mu złoto z Saby. Zawsze będą się modlić za niego. Nieustannie błogosławić mu będą.
Obfitość zboża będzie na ziemi. Szczyty pagórków zaszumią kłosami jak Liban.
I rozmnożą się mieszkańcy miast jak polna trawa.
Niech Jego imię trwa na wieki. Jak długo świeci słońce, niech trwa Jego imię.
Niech Jego imieniem wzajemnie się błogosławią. Niech wszystkie narody życzą Mu szczęścia.
Błogosławiony niech będzie Pan Bóg Izraela, który sam czyni cuda.
Na wieki niech będzie błogosławione Jego imię, a Jego chwała niech wypełni ziemię. Niech się tak stanie, niech się stanie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan zmiłuje się nad biednymi, wybawi ich od krzywdy i przemocy. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość, a miłość jest z nich największa. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał,
Stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący.
Gdybym też miał dar prorokowania i poznał wszystkie tajemnice
I posiadał wszelką wiedzę i wszelką wiarę, tak iżbym góry przenosił,
a miłości bym nie miał, byłbym niczym.
I gdybym całą majętność moją rozdał na jałmużnę, a ciało wydał na spalenie, lecz nie miał miłości, nic bym nie zyskał.
Miłość cierpliwa jest i łaskawa. Miłość nie zazdrości i nie szuka uznania.
Nie unosi się pychą.
Nie dopuszcza się bez wstydu i swego nie szuka. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego.
Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy.
Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma.
Miłość nigdy nie ustaje i nie jest jak proroctwa, które się skończą.
Albo jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie.
Teraz więc trwają te trzy: wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość, a miłość jest z nich największa.
Skoro już dusze swoje uświęciliście, będąc posłuszni prawdzie, celem zdobycia nieobłudnej miłości bratniej, jedni drugich gorąco czystym sercem umiłujcie. Jesteście bowiem ponownie do życia powołani, nie z ginącego nasienia, ale z niezniszczalnego, dzięki słowu Boga, które jest żywe i trwa.
Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie.
Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie.
Wiedzie mnie po ścieżkach właściwych przez wzgląd na swoją chwałę.
Niczego mi nie braknie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie.
Łaknących sprawiedliwości Pan nasycił i napełnił dobrami. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim.
Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte.
Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich.
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie.
Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Łaknących sprawiedliwości Pan nasycił i napełnił dobrami.
Z wdzięcznością wznieśmy nasze serca do Pana i Zbawiciela, który obdarza swój lud wszelkim błogosławieństwem duchowym, i skierujmy do Niego pełne ufności prośby.
Błogosław, Panie, swojemu ludowi.
Miłosierny Boże, zachowaj naszego papieża Franciszka i biskupa Strzeż ich dla dobra Twojego Kościoła.
Błogosław, Panie, swojemu ludowi.
Otaczaj opieką naszą Ojczyznę i wybaw nas od zła wszelkiego.
Błogosław, Panie, swojemu ludowi.
Zgromadź wielu synów wokół Twego stołu, aby doskonalej naśladowali Ciebie przez dziewictwo, ubóstwo i posłuszeństwo.
Błogosław, Panie, swojemu ludowi.
Zachowaj Twe służebnice, które złożyły ślub czystości. Niech wiernie podążają za Tobą, Barankiem Bożym.
Błogosław, Panie, swojemu ludowi.
Obdarz zmarłych wiecznym pokojem u Ciebie i przez wymianę dóbr duchowych umocnij ich jedność z nami.
Błogosław, Panie, swojemu ludowi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Miłosierny Boże, przyjmij naszą wieczorną modlitwę. Spraw, abyśmy w naszych sercach nieustannie rozważali Twoje prawo i osiągnęli jako nagrodę światło życia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.